Dzień dobry. Dzisiaj się trochę nudzę i postanowiłem nakręcić ten drugi filmik. Jak to jest z tym kamieniem wylatującym spod koła? Wyobraźmy sobie, że taki kamień wcisnął się w bieżnik opony. To taki mniejszy kamyk, powiedzmy, natomiast większy wcisnął się między bliźniaki. Pojazd rusza i po pewnym czasie siła odśrodkowa działająca na te kamyki powoduje, że siła ta odśrodkowa, kiedy przewyższy siłę tarcia, które te kamyki trzymają, spowoduje, że te kamyki się oderwą. Jak one mogą polecieć? W zasadzie w dowolnym kierunku. Może polecieć pionowo do góry, może polecieć poziomo do przodu, może polecieć pionowo w dół. To by był rzut pionowy, to by był rzut poziomy, to by był też rzut pionowy, tylko że w dół. Gdzie nie może natomiast polecieć? No nie może polecieć poziomo do tyłu, bo w, w tym momencie ten kamień jest przyciskany przez koło. Ale jak on troszeczkę się oddali od tego punktu, to on już spokojnie może wylecieć. I cóż się dzieje? No on wylatuje, ale też nie ma pełnej swobody, bo on, jego ruch jest ograniczony tutaj poziomem, a tym kierunkiem, gdzie tu jest fartuch. Bo jak poleci wyżej, to zatrzyma się na tym fartuchu. I teraz ja sobie wziąłem tutaj z mojego stara, zmierzyłem, ta odległość fartucha od ziemi to jest zero przecinek trzy dziesiąte metra. Ta odległość między fartuchem a tym punktem styku koła z ziemią to jest zero przecinek osiem dziesiątych metra. No i łatwo sobie tu już policzymy, pod jakim kątem ten kamień może wystrzelić. Wiadomo, że im ten kąt będzie większy, tym dalej ten kamień poleci. Dlatego rozważam ten maksymalny kąt, jaki tutaj może być. No wiadomo, że sobie to łatwo policzymy, bo z funkcji trygonometrycznych wiemy, że przyprostokątna przeciwległa kątowi do przyprostokątnej przyległej kątowi to jest nic innego jak tangens alfa. No i wstawiając tutaj do wzoru otrzymujemy taki wynik. I z tablic trygonometrycznych znajdujemy, że kąt alfa wynosi tak między dwadzieścia a dwadzieścia jeden stopni. Chwila przerwy była, bo zmieniłem sobie pomoc naukową.
I teraz jak daleko ten kamień poleci? No, gdybyśmy uwzględnili opór powietrza, to byłaby to tak zwana krzywa balistyczna. Ona nie jest symetryczna, jak widać. No, ale nie będziemy tutaj uwzględniać tego oporu powietrza. Powiedzmy, że tego oporu nie ma. No i tutaj <clears throat> spojrzałem sobie, jaki jest wzór na zasięg takiego rzutu, bo nie pamiętam, jest to tak zwany rzut ukośny. I tutaj mamy taki wzór ściągnięty sobie z internetu. Po wstawieniu danych wychodzi nam, że taki kamyczek przeleci dwadzieścia cztery przecinek sześćdziesiąt sześć setnych metra. I to jest dla prędkości siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, czyli dziewiętnaście przecinek cztery dziesiąte metra na sekundę. Natomiast na jaką wysokość się wzniesie? Też sobie pozwoliłem ściągnąć ten wzór z internetu. I to jest V zero razy sinus alfa do kwadratu dzielone przez dwa G. I też po wstawieniu do wzorów otrzymujemy taki wynik, że ten kamyk wzniesie się na wysokość dwa przecinek dwadzieścia cztery setne metra. I teraz jeszcze sobie zrobiłem takie dodatkowe obliczenia dla, dla różnych prędkości, dla siedemdziesięciu i dla dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. No to odpowiednio mamy dziewiętnaście przecinek cztery dziesiąte metra na sekundę, tu jest dwadzieścia pięć metrów na sekundę. Zasięg w tym pierwszym przypadku, tak jak tu wcześniej pokazałem, to jest dwadzieścia cztery sześćdziesiąt sześć. Przy dziewięćdziesięciu kilometrach na godzinę taki kamyk poleci sobie aż czterdzieści jeden metrów prawie. No i tutaj się wzniósł na wysokość, a trochę krzywo filmuję, na wysokość dwa przecinek dwadzieścia cztery setne metra, a w drugim przypadku już prawie cztery metry, bo to już będzie wysokość trzy przecinek siedemdziesiąt trzy setne metra. No i te, teraz przejdźmy do zasadniczej części, jaką energię taki kamyk posiada. Ten akurat wzór to pamiętałem jeszcze. Energia kinetyczna to jest masa razy prędkość do kwadratu podzielona przez dwa. No i też wstawiając odpowiedź, aha, przyjąłem sobie dwa skrajne warunki. Pierwszy kamyczek to jest, o, zaraz go tu znajdę. O, to jest taki mały, to jest taki mały kamyczek, powiedzmy zero przecinek szesnaście. I on przyjąłem, że waży jedną setną kilograma. A drugi taki kamyk, powiedzmy, co by się w między bliźniaki wcisnął, no to przyjąłem, o, muszę oddalić, że on ma dwie dziesiąte kilograma.
I teraz te energie. No to odpowiednio te energie będą wynosić po wstawieniu do wzorów. Tak jak tu widać. jeden osiemdziesiąt osiem setnych kilogram metr kwadrat na sekundę kwadrat, a tutaj jest sześćdziesiąt dwa i pięć dziesiątych kilogram metr kwadrat na sekundę kwadrat. Ale rozpiszmy to w ten sposób, że to jest kilogram metr kwadrat na sekundę kwadrat, to się równa kilogram razy metr podzielić przez sekundę kwadrat i razy jeszcze metr. Ta wielkość tutaj to jest nic innego jak joule. <laughs> Przepraszam. Ta wielkość tutaj to jest nic innego jak newton, a newton razy metr to się równa joule. Także wszystko leci na żywo, nie ma lipy, jak to któryś tam mówił. I teraz jeszcze sobie zastopuję, bo jeszcze coś jednego spróbuję zrobić. No i teraz zastanówmy się, czy to jest dużo, czy to jest mało. Tak jak mówię, tu jest prawie jeden dziewięćdziesiątych joula, a w drugim przypadku, przy drugim kamyku mamy sześćdziesiąt dwa i pół joula. Czy to jest dużo? Każdy chyba wie, co to jest wiatrówka. No ja akurat nie mam wiatrówki, ale mam, no mam takie bydle, powiedzmy, jak to. Jaka jest energia z tego kolta? No to jest w zależności od naważki nawet do trzystu dżuli. Natomiast w Polsce dopuszczalna jest energia wiatrówki siedemnaście dżuli. I czy z wiatrówki można wybić szybę? No można, pewnie, że można. Jeszcze sobie tu przerwę zrobię i policzę jeszcze jedną rzecz. No wpadłem jeszcze na taki pomysł, żeby policzyć, jaką masę musiałyby mieć te kamyki wyrzucone spod koła, żeby wybiły szybę pojazdowi jadącemu z tyłu. No i przyjąłem sobie tu, że te siedemnaście dżuli wystarczy do tego, aby taką szybę wybić. I teraz tak, w pierwszym przypadku, gdzie pojazd jechał siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, czyli dziewiętnaście cztery dziesiąte metra na sekundę, to waga takiego kamyczka by musiała wynosić dziewięć setnych kilograma. Natomiast przy prędkości dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę to już ta waga by spadła do pięćdziesiąt czterech tysięcznych kilograma.
No poczyniłem tu jakieś tam uproszczenia, ale mam nadzieję, że pomogło to zrozumieć temat tych spadających kamieni. Który może wybić, który nie może wybić. I nie będzie jakiś policjant pieprzył na drodze, że jemu spadł kamień, mu spadł kiedyś z paki i mu szybę wybił. Do okulisty trzeba iść, sobie wzrok zbadać, żeby widzieć, skąd taki kamyk spada czy wylatuje. No i to na dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że pomogłem.